Gigantyczną siłą Jarosława Kaczyńskiego jest telewizja partyjna, ale więcej, tupet, bezczelność, gra na całość. Oni się nie przejmują konstytucją, oni nie przejmują się protestami i dzieleniem e, słowa na, że tak powiem, na czyn-, rozkładaniem na czynniki pierwsze. Oni tworzą fakty dokonane. Się kompletnie nie przejmują. Z naszej strony ciągle się wahamy i ciągle próbujemy, ciągle próbujemy uwierzyć w to, co nam Kurski P P powiedział, że trzeba działać na tym polu, na które narzuca, na które narzuca Duda. Naprawdę, prezydent, prezydent nie ma wpływu na trzynastą emeryturę, nie ma wpływu na czternastą pensję, natomiast prezydent jest człowiekiem, który może rozpocząć debatę na temat bezpieczeństwa ludzi, którzy przychodzą na emeryturę. Takiego nie tylko socjalnego, ale także bezpieczeństwa medycznego. No, prezydent jest człowiekiem, który ma kreować debatę. Prezydent jest człowiekiem, który ma mówić i co w tej sytuacji po pandemii, jak sobie poradzić w gospodarce. Podatki, wsparcie dla przedsiębiorstw. Jak w tej trudnej sytuacji, kiedy przedsiębiorcy się odbudowują i muszą, że tak powiem, zapełnić swoje szuflady, co z prawami pracowniczymi, w jaki sposób je chronić, ale w, w jaki sposób tworzyć to prawo pracy, żeby ono nie było w konflikcie z pracodawcami. Co to oznacza, co oznacza dla nas Unia Europejska? W jakim, w jakim, w jakiej formie ona nam może pomóc, a czego powinniśmy oczekiwać? Ja uważam, że tu są mnóstwo przestrzeni do debaty, której nie ma. Ja, ja mam wrażenie, że myśmy dawno przestali rozmawiać o polityce, przestali rozmawiać o Polsce. Ostatnio chyba Hausner i Boni coś projektowali na lata, a teraz na, tak naprawdę od sondażu do sondażu, od, od pierwszego do pierwszego. Tu, tu nie ma oddechu.
A, a może postraszmy też trochę, bo jak pan sądzi, co będzie w Polsce, jeśli Trzaskowski przegra? Bo myślę, że pierwsze co będzie, to żałoba po tej stronie opozycyjnej, opozycyjno-demokratycznej. Mówię żałoba i takie poczucie depresji. Nie tylko, że się znowu nie udało, ale że przegraliśmy Polskę być może znowu na całe lata.
To prawda, że i tak przez pokolenia będziemy odrabiali skutki polityki Jarosława Kaczyńskiego. Ja, ja pamiętam sto lat temu, jak byłem młodym człowiekiem, wszedłem do polityki, to już byłem powyżej trzydziestki, mówiłem, musi przyjść nowe pokolenie, muszą być, przyjść ludzie wolni od więzień, represji, od takiej potrzeby odwetu. I wtedy jeden z socjologów mi powiedział, panie Władysławie, to nieprawda, trzecie pokolenie po panu pokoleniu przyjmie wartości sierpnia osiemdziesiątego roku. I teraz jest Kaczyński. I moim zdaniem znowu trzeba będzie pracować na to trzecie pokolenie. Otóż wydaje mi się, że, wydaje mi się, że to niezwykle ważne jest z punktu widzenia Trzaskowskiego, ale z punktu widzenia także społeczeństwa, żeby uwierzyć, że możemy żyć w lepszym kraju. Ludzie potrzebują takiej przyzwoitości dookoła siebie, potrzebują takiej estetyki życia publicznego. I Trzaskowski potrafi to robić, tylko musi robić to bardziej zdecydowanie. Znaczy, on musi stworzyć, musi stworzyć swoje własne pole gry, a nie wchodzić na pole gry Dudy. No tym się powinien odróżnić. Natomiast jak przegramy, to moim zdaniem tanie linie lotnicze będą miały mnóstwo pasażerów, zwłaszcza tego młodego pokolenia, które na europejskim rynku pracy znajdzie sobie swoją szansę i stabilność.
W jedną stronę. A ja,